Dzień dobry. Witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś chciałbym Wam powiedzieć kilka słów o najnowszej ofercie, która właśnie się u mnie pojawiła. Ponieważ zima zbliża się wielkimi krokami, chociaż tego jeszcze za bardzo nie widać, śniegu ani z jednej, ani z drugiej strony brak. Mrozu też jakiegoś większego nie ma, no ale zakładamy, że będzie. Dlatego do oferty trafia kompaktowy S U V z napędem na cztery koła. A co to za auto, już Wam pokazuję. Do oferty trafiło właśnie to piękne Audi Q trzy. Marka, która nie pojawia się zbyt często w mojej ofercie. Nie wiem, jakoś tak zawsze nie po drodze mi jest z marką Audi. Wolę jednak B M W, natomiast ten egzemplarz kupiłem, ponieważ jest wyjątkowy. Oczywiście Q trzy z polskiego salonu znajdziecie bardzo dużo w ogłoszeniach, natomiast takiej wersji silnikowej i napędowej będzie ciężko znaleźć, ponieważ mamy tutaj egzemplarz wyposażony w silnik dwulitrowy T D I o mocy stu dziewięćdziesięciu trzech koni, bo, albo czterech, jakoś tak. I z napędem na cztery koła Quattro. Więc jak sobie odhaczycie te parametry, to z ogłoszeń znika, myślę, że spokojnie dziewięćdziesiąt procent aut, które, które są oferowane. Samochód wyjątkowy, bo od mojej stałej klientki, auto użytkowane naprawdę z głową. Samochód serwisowany nawet częściej niż przewiduje producent, więc wymianę oleju dwa razy w interwale. Dodatkowo oczywiście wymiana oleju w skrzyni biegów, wymiana oleju w Haldexie, czy jak to się tam w Quattro nazywa, ale w napędzie, tak. Wymieniony już rozrząd, no, od strony mechanicznej wsiadać i jeździć, tak, auto tak perfekcyjnie utrzymane i zadbane. Od strony lakierniczej, wiadomo, no, na filmie i zdjęciach wszystkie samochody wyglądają idealnie, natomiast, natomiast no, przyznacie, że nie widać tu żadnych uszkodzeń i na pewno ich nie znajdziecie. Samochód Dbany bardziej niż członkowie rodziny chyba. Auto od nowości zabezpieczone powłoką ceramiczną. Dodatkowo cały przód samochodu oklejony folią P P F. Nie wiem, czy uda mi się to uchwycić, ale gdzieś tutaj na pewno zobaczycie o taki rancik. Widzicie na błotniku tej folii, tu na lusterkach. Cały przód, maska, błotniki, lampy, zderzak, właśnie lusterka, słupki. Tutaj do tego poziomu, o tutaj mamy odcięcie folii i również dach, ta linia też jest oklejona folią P P F, zabezpieczone, żeby nie daj Boże kamyczki nie wyrządziły szkody na lakierze. No i tak jak mówię, auto bez ryski, bez, bez dołeczka, naprawdę no lakierniczo wygląda chyba lepiej niż nie jeden w salonie, bo czasami nowe samochody potrafią już być przez myjkowych podczas przygotowania do wystawienia w salonie porysowane, a tutaj naprawdę no miodzio, miodzio, jeżeli chodzi o powłokę lakierniczą. Auto w wersji wyposażenia Advance, więc oczywiście zaraz pojawią się tutaj malkontenci, że nie S-Line. Natomiast szczerze, to chyba jeden z elementów, dla których jakoś nie przepadam za marką Audi. Ja nie rozróżniam S-Line'a od zwykłej. No znaczek jak jest, to oczywiście widzę, tak? Ale jak nie ma znaczka, to, to musi mi ktoś palcem pokazać, żebym zauważył tą różnicę. Natomiast tak, samochód doposażony w reflektory L E D. Ma oczywiście czujniki parkowania z przodu, z tyłu, ma felgi aluminiowe osiemnaście cali. Także tak to wygląda z zewnątrz. Ma system bezkluczykowy, otwieranie, zamykanie bez kluczyka. Ma sportowe fotele, takie jak w S-Line, skóra połączona z alkantarą. Ma wirtualny kokpit, ma nawigację. Także chyba wszystko, co powinno być w takim autku. Ma podświetlenie ambientowe. Pięknie to wygląda wieczorem, jak te listwy się świecą. Chyba wam dzisiaj nie pokażę, bo jeszcze daleko do wieczora, a jeszcze mam sporo pracy, więc może później albo jutro jakoś uda mi się coś tam dograć. Natomiast na razie pokażę wam tak z tyłu. Chyba nigdy nikt nie jeździł. Auto w ogóle nieużywane. Eee, może dywanik delikatnie przybrudzony, ale to przeze mnie, bo robiłem zdjęcia i musiałem wsiąść z tyłu. Więc przepraszam. Co jeszcze? Elektryczna tylna klapa. Proszę bardzo. Jest bagażnik. Jak to w Q trzy. Nie jakiś ogromny, ale wystarczający. Tak jak wspomniałem, elektryczna klapa, dostęp komfortowy, więc dwa guziczki wtedy do zamykania. A właśnie, ma chyba też otwieranie nogą, ale nie pokażę wam teraz, bo kluczyk zostawiłem w środku, więc, więc nie będę wam pokazywał, ale chyba jest. Są relingi dachowe. No, wygląda całkiem fajnie. Bardzo ładny kolor, ciemnogranatowy, taki metalik.
No teraz oczywiście nie widać, na słońcu na pewno wygląda zdecydowanie lepiej. Ale tak jak mówię, a jeszcze jeżeli chodzi o folię P P F, to oklejenie zabezpieczające, to nawet na tych właśnie pianoblakach, na tych słupkach też jest naklejona folia, bo one się bardzo rysują, więc też są zabezpieczone. No i oczywiście tutaj wnęki klamek, tego pewnie też nie widać, też zabezpieczone folią P P F. Także naprawdę mm, bardzo pani dbała, żeby nie daj Boże nic tutaj się nie porysowało, nie, nie zniszczyło. Samochód myty tylko na myjniach ręcznych, zaznaczę. Nigdy w życiu nie widział myjni automatycznej, a nawet bezdotykowej. Tylko i wyłącznie myjnie ręczne i pani prosiła, że jak sprzedam, to żeby przekazać nowemu właścicielowi, że ma myć tylko ręcznie jej ukochane Audi. Więc od razu wam mówię, jak ktoś kupi, nie daj Boże, na myjnię automatyczną, bo będzie problem. <laughs> I jak wam się podoba? No mi bardzo. Fajny, kompaktowy S U V, świetny na miasto, fajny w, fajny w trasę, bo fajny silnik, mało pali, bardzo żwawy, napęd na cztery koła, więc auto ciekawe. Yy, właśnie, opowiem wam jeszcze tak, bo w sumie tak mówię, mówię, mówię. Pierwszy właściciel oczywiście, Salon Polska, no bo jakby inaczej. Yy, serwisowany w A S O do bodajże stu piętnastu tysięcy, potem już poza A S O. No i przebieg, spójrzcie na to. Prawie sto czterdzieści siedem tysięcy, sto czterdzieści sześć dziewięćset. Natomiast jeżeli chodzi o zużycie, kierownica jakby miał czterdzieści sześć. Fotel, nic nie jest wygniecione, nic nie jest zniszczone. Proszę bardzo, tutaj guziczki, przełączniki, wszystko, wszystko wygląda idealnie. Także tak właśnie zadbany samochód. Jeśli ktoś szuka naprawdę zadbanego, ładnego egzemplarza, którym pojeździ, to uwierzcie mi, że na pewno się nie zawiedziecie, tak, bo samochód jest naprawdę w świetnym stanie i tak jak mówię, na pewno to serwisowanie dużo lepsze niż większość samochodów, tak, bo zazwyczaj auta są serwisowane według wskazań komputera, a tutaj Państwo no jednak yy, mądrze i serwisowali trochę częściej, ten olej był wymieniany praktycznie mniej więcej to dziesięć piętnaście tysięcy kilometrów, także, także jeżeli szukacie zadbanego i wyserwisowanego tak jak należy, to właśnie tutaj macie taki egzemplarz. Oczywiście bezwypadkowy, bezstłuczkowy, wszystkie elementy mają fabryczną grubość powłoki lakierniczej, także nic tutaj się nie działo. Ok, to odpalimy sobie auto i przejedziemy się kawałek, zobaczycie, jak Q trójka jeździ. Ok, jestem z powrotem, pasy zapięte, auto odpalone. Proszę bardzo. Tak to wszystko wygląda. Jest Virtual Cockpit, tak jak wspomniałem. Jest nawigacja. Oczywiście automatyczna skrzynia biegów, automatyczna dwustrefowa klimatyzacja.
Także przyjemnie wyposażony. Ma asystenta pasa ruchu, ma martwe pole w lusterkach. Ja nie wiem, czy teraz to będzie widać, ale jak się przejedziemy kawałek, to może gdzieś kto, jakieś auto złapiemy i będzie, będzie je widać. Jak się Q trójką jeździ, przyznam wam szczerze, nie najeździłem się jeszcze za bardzo. Przejechałem może z pięćdziesiąt kilometrów od chwili, kiedy odebrałem samochód. No cóż, no nie, nie miałem za bardzo co przy nim robić. Pojechałem tylko na myjnię. Pojechałem wymienić koła, ponieważ odebrałem już na zimowych, a chciałem, żebyście zobaczyli, jak wygląda na letnich, bo letnie są osiemnastocalowe, więc wiadomo, zawsze wygląda trochę ładniej, ale do samochodu są jeszcze kompletne koła zimowe, siedemnastocalowe, oryginalne Audi felgi, także tak jak widzicie, to co wspominałem, ukochane oczko w głowie właścicielki, dbane i wszystko mm, zabezpieczone, że tak powiem, na zimę dodatkowym kompletem kół, nie opony, tylko całe koła. Z tego co wiem, do nowego samochodu chyba też tak poszło, także, także zresztą poprzedni samochód, który odkupowałem od tej właścicielki, też był w takim samym stanie, miał podobny przebieg, jak nie większy. E, wtedy to pamiętam, był Volkswagen Tiguan mm, i też sprzedałem go znajomym i byli bardzo, bardzo zadowoleni i, i chwalili sobie, że właśnie widać, że samochód bardzo zadbany. Eee, jeżeli chodzi o jazdę, zawieszenie pracuje cichutko, nic tutaj się niepokojącego nie dzieje, auto jedzie prosto, e, hamuje jak należy, więc y, od strony takiej tutaj wszystko działa ok. Skrzynia biegów rewelacyjnie, bez żadnych szarpnięć, bez jakichś tutaj, że tak powiem, zawieszeń. Działa tak jak, tak jak powinien działać. Nie wiem, co tutaj jest, S-Tronic? Chyba S-Tronic. E, jak się mylę, to mnie poprawcie, ale chyba S-Tronic. E, napęd Quattro, cztery koła. Rzadkość, bo powiem wam szczerze, tak jak, tak jak wspomniałem wcześniej, jak odhaczycie sobie ten napęd i taką moc, to tych samochodów znika na, nagle większość. E, bo większość Q trójek jednak kupowane z napędem przednim i z silnikiem jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni. A tutaj prawie dwieście koni w dieslu. Zaraz sobie wyjedziemy tutaj z terenu zabudowanego, więc zobaczycie, jak to auto przyspiesza i jak fajnie sobie radzi. Na razie jedziemy sześćdziesiąt na godzinę, więc cichutko. Jak przy większej prędkości, no to też zaraz, też zaraz zobaczymy. Ale prowadzi się pewnie, sztywnie, jak to Niemiec. Tak powiem, to zawieszenie zawsze takie bardziej sportowe, ale to dobrze. Będzie, będzie prowadziło się zdecydowanie bezpieczniej przy dynamicznej jeździe.
W środku, o, tutaj bardzo fajne rozwiązanie, takie wykończenie alkantarą na, de-, na desce rozdzielczej. Tego nie widziałem, chociaż ostatnio w jakimś samochodzie chyba materiałowe widziałem. Chyba tak, ale z czym to było? Nie pamiętam. No ale z alkantary wygląda zdecydowanie lepiej niż jakiś materiał, także, także bardzo fajnie. Duża nawigacja. Jest też chyba Apple CarPlay, Android Auto, natomiast jest też fabryczna nawigacja. Można też włączy, włożyć kartę SIM, z tego co mówili właściciele, żeby tam jakieś dodatkowe funkcje odpalić i nawigacji ogólnie tego systemu. Ale jakie? Nie wiem. Dowiem się niedługo na pewno. Okej, mamy czerwone światło. Jest tu jakiś tryb sportowy? Nie, chyba nie. Chyba tylko skrzyni biegów. Przełączniczki. Tak to wygląda. A, myślałem, że pokażę martwe pole, ale o, widzicie, działa. Świeci się. Okej. Zobaczmy, jak to auto jedzie. No, daje radę. Jak na takiego małego żuczka. Całkiem, całkiem przyzwoicie. Dobra, zwolnijmy, żeby zaraz jakiegoś mandatu nie było. Eee, nie jest jakoś przesadnie głośny jak na tą klasę samochodu. I tak jak mówię, prowadzi się bardzo fajnie, sztywne zawieszenie, układ kierowniczy bezpośredni, bardzo fajnie to wszystko działa. Myślę, że może Wam się spodobać. Yy, oczywiście zapraszam Was do oglądania, do jazd testowych, oczywiście do zakupu. Yy, jeśli będziecie mieli jakieś pytania, to śmiało dzwońcie, pytajcie. Będę starał się rozwiać wszelkie wątpliwości. Natomiast jeżeli naprawdę, tak jak powiedziałem wcześniej, szukacie naprawdę zadbanego egzemplarza, to tutaj się nie zawiedziecie, no bo oj, myślę, że obejrzycie kilka samochodów, które będą miały mniejsze przebiegi i myślę, że mogą wyglądać zdecydowanie gorzej i być w gorszym stanie niż, niż ten egzemplarz. Także naprawdę Wam polecam. Pozdrawiam serdecznie, Karol Woźniak.